Dzień dobry. W dzisiejszej audycji o rynku nieruchomości pokażę Wam coś, o czym prawie nikt nie mówi. Pięć ciekawych wykresów opartych na danych Narodowego Banku Polskiego i zachęcam do obejrzenia tego filmu, bo ci, którzy chcą kupić mieszkanie, sprzedać mieszkanie, czy to w celach prywatnych, czy to w celach inwestycji, zaręczam, dowiedzą się czegoś ciekawego. A w ogóle, jeżeli będziecie chcieli zobaczyć więcej niż te pięć wykresów, no to zapraszam na nasz kanał, na mój kanał, na Patronite i tam dla patronów mamy troszeczkę więcej informacji. W ogóle dziękuję wszystkim, którzy chcą być patronami, bo zachęcają nas do robienia tych audycji. Przypominam również, że na stronie symen dwadzieścia cztery kropka p l kursy obrotu nieruchomościami dla profesjonalistów, dla pośredników, ale nie tylko. Zachęcam skorzystać. I króciutki wstęp, zanim zacznę Wam pokazywać te wykresy. Musicie pamiętać, jak Narodowy Bank zbiera ceny transakcyjne sprzedaży mieszkań w Polsce. Otóż nie są to uwzględnione wszystkie transakcje. To trzeba o tym pamiętać, no ale takie wszystkie transakcje to uwzględnia G U S. Niestety jego raporty są bardzo, bardzo opóźnione, więc te dane Narodowego Banku Polskiego publikowane kwartalnie są chyba największym w Polsce źródłem takich danych w tej chwili dostępnym, ale trzeba pamiętać o jego ułomności. Ponadto jeszcze też musicie pamiętać, że sposób zbierania tych danych pochodzący między innymi z deklaracji, czy też z takich ankiet wypełnianych przez czy to deweloperów, czy przez pośredników w obrocie nieruchomościami, nie oddaje opóźnienia, które następuje między faktycznym uzgodnieniem warunków transakcji między kupującym a sprzedającym, a tym, kiedy ta transakcja została zaraportowana. Bo tak naprawdę bardzo często zdarza się, że transakcja, na przykład na rynku wtórnym, pewnie to znacie, uzgadniana jest w maju, ale do niej dochodzi w lipcu, co już pokazuje, że przy raportowaniu kwartalnym ta transakcja uzgodniona w drugim kwartale pokazywana jest w trzecim kwartale, o tym pamiętajcie. A teraz szybko przechodząc do tych danych. Najpierw chcę, żebyście spojrzeli się na ten taki trochę może dziwny wykres, ale już wyjaśniam, co na nim widzicie. Te takie słupki niebieskie i czerwone pokazują ujemną wartość upustu, czyli różnicę między ceną ofertową a transakcyjną za jeden metr kwadratowy mieszkania w Warszawie wyrażoną w procentach. Dlaczego zrobiłem to o Warszawie? Mógłbym to zrobić o każdym innym rynku i ten wykres wyglądałby tak naprawdę podobnie, bardzo podobnie, co zresztą zaraz zobaczycie na kolejnych wykresach. Warszawa jest po prostu największym zbiorem danych o rynku nieruchomości w Polsce i tutaj najmniej oddziałują błędy wynikające ze sposobu zbierania danych, czy też z tego, że rynek jest mały, wobec tego na przykład jakaś jedna transakcja duża, czy też jedno osiedle na przykład wstawione na rynku pierwotnym może zaburzyć taką analizę. Tu jest co prawda rynek wtórny. Te słupki to są te upusty niebieskie, to są kolejne kwartały, czerwone to jest zawsze pierwszy kwartał danego roku, kończy się na pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestym piątym, a ta taka linia tajemnicza szara jest to wielomianowa linia trendu, wielomian trzeciego stopnia i od razu też muszę wyjaśnić, że taka linia trendu wielomianowa, ona dobrze obrazuje to, co było w przeszłości, natomiast nie jest jakimś źródłem dobrych prognoz na przyszłość. O tym musicie pamiętać i proszę, żebyście o tym pamiętali. Ale będziemy mieli też do czynienia z drugim wykresem, na którym pokażę jak gdyby odwrotność. To znaczy tutaj widzicie te upusty, to samo co było poprzednio i dokładnie tak samo przekazane na tych słupkach, z tym, że teraz one stanowią jak gdyby wartość dodatnią, tylko po to, żeby porównać to z tą zieloną łamaną linią, dla której wartości znajdują się po prawej stronie wykresu i jest to indeks cen transakcyjnych za jeden metr kwadratowy w Warszawie. I jak pewnie sobie przypomniecie, to ten poprzedni wykres to jest to dość podobna fala do tego, co było poprzednio. Czyli mamy taką sytuację, że jeżeli upusty nam rosną, to znaczy jeżeli coraz więcej sprzedający musi opuścić z ceny ofertowej, aby móc sprzedać swoje mieszkanie, tym spójrzcie się na tym wykresie, ten charakterystyczny dwa tysiące trzynasty rok to był dołek jak gdyby indeksu cen, nie cen mieszkań, tylko indeksu, bo jeszcze do tej różnicy na dalszych wykresach wrócimy. I jak widzicie, te ceny były wyższe gdzieś na początku lat, na dwa tysiące siódmym, dwa tysiące ósmym, potem spadały. sto procent to jest wartość, y, ustalona przez nas na dwa piętnaście, ale dwa tysiące trzynaście to był dołek pierwszy kwartał, to w ogóle poniżej stu procent. No i potem jakiś stopniowy wzrost z siodełkami, czy to covidowymi, czy też okresu wysokich stóp procentowych. No i tym odbiciem, jakby tym ostatnim odbiciem na skutek najpierw plotek, potem samego już wprowadzenia kredytu, bezpiecznego kredytu dwa procent, no i teraz wreszcie z takim spadkiem, najpierw zahamowaniem wzrostów, potem spadkiem cen transakcyjnych. I zobaczcie, że w zasadzie to się zgadza. Kiedy upusty rosną, no to też mamy do czynienia z takim spadkiem, wskazaniem, że ceny transakcyjne, czy też rynek, indeksy mogą zacząć spadać, że przy-, następuje przełom. To nie stępu-, nie następuje ta zmiana upustów oraz cen dokładnie w tej samej chwili, z uwagi na to opóźnienie, o którym wspomniałem wcześniej. Nie chcę w tej chwili szerzej rozwijać na ten temat, odesłałbym do innych audycji na naszym kanale, czy też na stronie symen dwadzieścia cztery kropka p l, gdzie pokazuję w ogóle wpływ cykliczności rynku, jak ją rozumieć i że trzeba śledzić nie tylko zmiany cen, ale też zmiany liczby zawieranych transakcji. Natomiast zachęcam Was do spojrzenia właśnie najpierw, co się dzieje w cenach. I to jest wykres dla siedemnastu miast w Polsce cen transakcyjnych za jeden metr kwadratowy mieszkania na rynku pierwotnym. I jak widzicie, te wszystkie ceny w tych wszystkich miastach poruszają się w jakimś takim kanale i ta czerwona linia są to ceny dla Warszawy, a ta znajdująca się na dole linia, ta fuksja, to są ceny dla Zielonej Góry, więc można powiedzieć, że nasz rynek jest takim rynkiem od Zielonej Góry do Warszawy, ale jeszcze poczekajcie dwa wykresy dalej i możecie się zdziwić. Najpierw jednak pokażę Wam ten sam wykres dla rynku wtórnego. No i tutaj też widzimy tą dominację Warszawy, te najwyższe ceny. Widzimy też ten charakterystyczny spadek w pierwszym kwartale. Widzimy też taką cienką, cienką linię na dole fuksjową, która była dla Zielonej Góry, no ale ta taka grubsza linia na dole to jest Bydgoszcz, do której za chwilę wrócę, ale ta Bydgoszcz no po prostu nagle znalazła się na dole poniżej Zielonej Góry. I teraz zapamiętajcie ten wykres. Warszawa na samym szczycie, Zielona Góra przez większość czasu na samym dole. A jak wygląda indeks cen?
Indeks cen wygląda mocno odwrotnie, bym powiedział. Fuksja. Kolor dla Zielonej Góry. Co oznacza nomen omen Zielona Góra na górze? To oznacza, że indeks najmocniej wzrósł dla tego miasta. A jeżeli on najmocniej wzrastał dla tego miasta, to znaczy, że po prostu procentowy wzrost cen transakcyjnych za jeden metr kwadratowy na rynku wtórnym w tym mieście jest największy, liczony indeksem, przy którym punkt sto procent ustaliliśmy sobie w dwa tysiące piętnastym roku. Jeżeli spojrzycie się na tę czerwoną linię, Warszawę, no to ona nie znajduje się ani na szczycie tych rynków, ani na samym dnie. A ta taka na końcu pokazana grubsza linia znajdująca się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, w pierwszym kwartale na dole, to jest Bydgoszcz. Tak samo jak na poprzednim wykresie, to widzieliście. Jaki jest wniosek z tych wykresów? Z porównania wykresów, czy to indeksów, czy też zmian cen? No wniosek jest dość prosty. O ile ceny w jakiejś miejscowości są niższe niż w innej miejscowości, to sam wzrost tej ceny, patrz, ta Zielona Góra, może być znacząco wyższy niż wzrost cen w Warszawie. Jeżeli ktoś się przyjrzy dobrze, no to zobaczycie, że jest to no, kilkadziesiąt procent różnicy. Co z tego wynika? Z tego wynika po pierwsze, że jeżeli inwestujesz w nieruchomości, no to powinieneś śledzić, co dzieje się z upustami, co dzieje się z wielkością obrotu, z liczbą zawieranych transakcji i czując ten rynek, widząc, że na przykład liczba transakcji zawieranych spada, że rosną upusty cenowe, one rosną troszeczkę później niż za-, nastąpi przełamanie w obrocie, w liczbie tra-, zawieranych transakcji, to już powinien być sygnał ostrzegawczy, że coś zmienia się na rynku. Dokładnie zresztą jak odwrotna sytuacja, kiedy nagle zaczyna rosnąć liczba transakcji, a jeszcze te upusty pozostają w jak, na jakimś dnie gdzieś tam w stabilizacji, ale jest to już taki przyczynek do tego, że ceny po prostu nieruchomości mogą się wybić, co zresztą widzicie na tym wykresie.
pokazującym właśnie zachowanie upustów cenowych i wybicia cen rynku. Dodam jeszcze, że w ogóle tak naprawdę ten taki ostatni wzrost od tego takiego schodka wyraźnego gdzieś w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to był wzrost sztuczny, wzrost cen sztuczny, wzrost spowodowany interwencją rządową, można powiedzieć, czy też ustawodawczą, interwencją tych, którzy wprowadzili produkt bezpiecznego kredytu dwa zero i potem rynek po prostu musiał się otrząsnąć. Musicie pamiętać, że rynek nieruchomości nie jest rynkiem wolnym, niestety. To jest rynek, na który oddziaływują również politycy, a także, nawet jeżeli nie politycy nasi, to wydarzenia w gospodarce światowej. Reasumując, należy śledzić zachowanie rynku, nie tylko ceny, ale także i przede wszystkim w zasadzie liczbę transakcji, być uczestnikiem tego rynku albo mieć informacje od uczestników tego rynku, na przykład od pośredników, o tym, czy transakcje zawierane są w krótszym czy w dłuższym czasie i czy upusty cenowe rosną czy maleją. A także trzeba pamiętać, że jeżeli gdzieś inwestujesz w jakimś, w jakiejś miejscowości, to musisz zastanowić się nad jej potencjałem i musisz też pamiętać, że czasami te małe, mniejsze mogą rosnąć mocniej, znacząco mocniej niż te duże, ale, ale musisz też pamiętać o jednym. Rynek jest wrażliwy. Im mniejszy rynek, tym bardziej wrażliwy na wszelkie zmiany, wszelkie wstrząsy. Rynek tych kilku miast, tych tam pięciu, powiedzmy sześciu największych miast w Polsce, które ściągają do siebie ludność, jest stabilniejszy, przynajmniej na razie, niż te rynki w małych miejscowościach. Musisz pamiętać też, że mamy do czynienia z ogromną zapaścią w demografii i ta zapaść nie przełoży się dziś na rynek nieruchomości. Dziś to znaczy za miesiąc, za dwa, za rok. Tego jeszcze nie będziemy tak mocno odczuwać, ale już za pięć dziesięć lat to już będzie wyraźnie widać ten wpływ. Oprócz demografii jest jeszcze migracja, ale nie mówię o imigracji z zewnątrz, tylko o takiej migracji wewnętrznej. O tym, że ludzie przepływają z miejscowości do miejscowości i to też musisz uwzględniać. No i też pamiętać o tym, że na przykład w takich jeszcze mniejszych miejscowościach to w ogóle już jesteśmy podatni na wstrząsy, bo zamknięcie czy też uruchomienie nagle jakiegoś dużego zakładu pracy może mocno wpływać na rynek nieruchomości w takiej miejscowości. Zapraszam Was w ogóle do zajrzenia jednak na kanał Patronite. Tam patroni zobaczą to właśnie, o czym mówiłem, czyli większą liczbę wykresów. Zapraszam Was do zaglądania na stronę symen dwadzieścia cztery kropka p l i do w ogóle śledzenia naszego kanału, subskrybowania oraz do pisania nam uwag o tym, co dzieje się na Twoim rynku nieruchomości. Proszę przy okazji podawaj nazwę miejscowości, o której piszesz, bo dopiero wtedy taka informacja będzie miała dla nas wszystkich wartość. A jeżeli zasugerujecie temat kolejnej audycji, to też będzie bardzo fajnie. Cześć, trzymajcie się.